Where
Dzisiaj jest nie dzień bez mundur.
where is the color?
Enaya, really was all dirty. One minute. Dzisiaj jest dzień bez mundurka i muszę jajka zanieść czekoladowe.
What is it?
A to naklejki wczoraj nakleiliśmy wczoraj. Dzieci są w szkole, a na pierwszy dzień po chorobie, ale dobrze się złożyło, dzisiaj był ten dzień bez mundurka. Powiem Wam, że każdy miał inne jajko. I to były od takich, wiecie, czekoladek z jajkami, no, za pięćdziesiąt pięć czasami można kupić za funta, do takich wielgachnych jaj, wiecie, że tak powiem, za siedem osiem funtów, które widziałam w sklepie, więc... I powiem Wam, że nie widziałam, żeby się <laughs> powtarzały. Oczywiście się powtarzałem, bo to duża szkoła, ale jednak tak, wiecie, w klasie to w dwóch klasach, bo tak to wchodzimy, wiecie, reception pierwszy rok i drugi w sumie wchodzimy tą samą um, bramą, to, to, to nie widziałam, żeby się za bardzo powtarzało. Dobra, ja lecę do domu, bo mam wywiad o dziesiątej trzydzieści. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc żegnam się z Wami serdecznie. Pa, pa.
Wywiad nagrany, mam nadzieję, że obejrzeliście. To są foteczki do męża.
Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani w piątek, piątunio. Yy, był dzisiaj wywiad z Oliwią, ugotowałam obiadek i nic więcej nie zrobiłam. <laughs> Czas mi tak minął, jest mi tak zimno. <laughs> A za chwilę wychodzę do szkoły. Chyba musiałam trochę odreagować ten tydzień yy, chorobowego Enai, mimo że ona jakoś mi tam mega nie doskwierała, ale jednak było takie niewyspanie i tak dalej. Miałam się zdrzemnąć, ale nie wiem, nie umiem <laughs> spać w dzień. Chociaż pewnie jakbym się bardziej zmotywowała, to może bym zasnęła po prostu ze zmęczenia. W każdym bądź razie wychodzę do szkoły po dzieci. Nie dzwonili do szkoły, czyli chyba wszystko w porządku. Miejmy nadzieję, że dzieci są zdrowe i przez weekend będziemy mieć gości jutro. Taki był plan. Miejmy nadzieję, że się nie wystraszyli <laughs> Enai i nie wiem, no mam nadzieję, że pogoda będzie w niedzielę ładna, bo myślałam, że może pojedziemy znowu na plażę, ale zobaczymy, jak to będzie, bo podobno to ma być pogorszenie pogody. Chociaż powiedziano mi, że dzisiaj będzie padał deszcz, a nie pada. Ale się trzęsę, kurczę, aż zimno, powiem wam, że naprawdę. Ale też pierwszy raz w tym tygodniu nie muszę brać Enai śpiącej do szkoły, więc yy, powiem wam, że o, chyba musiałam sobie to odreagować. O, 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 jest gdzie pan, to jest vlog. <laughs> <laughs> No, na jutro film mam zmontowany. No i zaczynamy montaż filmików po wyjeździe teściów. No, coś tam ponagrywałam, ale w sumie nawet nie wiem, czy mam pełne vlogi, czy nie. Wiem, że jakieś mam zmontowane na kanale, ale nie chronologicznie, więc zaczniemy od chyba zepsutego bojlera, a potem zobaczymy, jak pójdzie. <laughs> No więc dzisiaj zaczynam weekendowego vloga. Nie wiem, czy będę dużo nagrywać, ale już to przywitanie zajęło mi dwie minuty, więc witajcie! A w ogóle włączyłam kamerę, bo się sobie w tym spodobałam, wysyłając selfiaka do męża i stwierdziłam, że się do Was odezwę, bo ten sweterek co prawda nie jest za ciepły, ale bardzo ładnie się prezentuje, a ten ym, płaszczyk to jest ten, co ym, teściowie mi kupili i yy, zaskakująco fajnie w nim wyglądam. Ubrałam go ostatnio jakoś tak przypadkowo yy, i po prostu fajnie się yy, na mnie prezentuje i fajnie mi pasuje. Chociaż nie jest za ciepły, ale właśnie zastanawiałam się, co wziąć do Polski, bo wiadomo, jaka to pogoda, wiosenna, wiosenna, ale wiecie, tych zimowych kurtek mam, ale w sumie takich przejściowych to nie. I myślałam, że to jest takie cieplejsze, bardziej na zimę właśnie, a nie, jest takie właśnie bardziej na wiosnę, więc y, chyba pojadę w tym do Polski, ale nie wiem jeszcze, bo y, wszystko zależy, jaka pogoda będzie, y, co innego wymyślę, bo ogólnie wolałabym jechać tylko w samym dresie, bez żadnego płaszcza, kurtki ani niczego takiego, bo tu zawsze gorzej, jak muszę plecak nieść i dzieci prowadzić. Ale powiem Wam, że fajnie wyglądam. Zaraz zrobię selfieczka na Instagrama. <laughs> Czasami człowiek tak ma, mimo że z pomadki mojej już nic nie zostało. Yy, tak, nadal tak wychodzę na miasto. Czy na miasto, do szkoły. <laughs> No, dobra. Yy, idę. Idę po dzieci. Telefon mi się ładuje, bo oglądałam oczywiście. Leżałam pod kocykiem i oglądałam sobie. W sumie nawet nie powiem, że oglądałam. Alarm mi się włączył i ucięło mi. Chodziło mi, że nie oglądałam nic konkretnego, tylko tak wiecie, jak to się mówi. <laughs> Rolowałam, skipowałam, czy jak to się zwie. Ale nawet nie reelsy, tylko tak ogólnie szukałam czegoś ciekawego. Przez to, że ostatnio oglądałam trochę innych filmów, to dużo tych sugerowanych z YouTube'a yy, jest z całkiem innej kategorii, jakoś nie mam natchnienia. Nie wiem, jakoś szukam czegoś innego do oglądania. No. Yy, no nie wiem, w sumie oglądam dużo takich, jak trafię coś, coś fajnego, to oglądam sobie parę vlogów pod rząd. Ostatnio mam, właśnie sugerowałam parę kanałów, które oglądam, ale te nie mają kolejnych filmów. No, <laughs> więc czekając na kolejne filmy pewnie będzie już mój dzień pracujący. No, dobra. Kończę, kończę. A nie, dzisiaj oglądałam, o, mm, oglądałam film Powrót do Polski po ośmiu latach. Dziewczyna jest w Ameryce yy, i właśnie po ośmiu latach yy, przyjechała na święta Bożego Narodzenia i kurczę, ma dziewięć tysięcy subskrypcji ten kanał teraz, ale to z tego filmu dużo, bo trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt Nie, trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy wyświetleń ma ten jeden vlog. Inne tam w okolicy tego z, z Polski pobytu mają po trzydzieści czterdzieści tysięcy, a pozostałe tak już bardziej normalnie, że tak powiem, mniej porównując do właśnie ilości subskrypcji, ale ten jeden trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy, no wow. No i mówi właśnie, że tym kolejnym, w kolejnym filmiku, po tym filmiku właśnie mówi, że dużo nowych subskrypcji jej doszło, więc jestem ciekawa, ile miała przed tym filmikiem. Fajnie, nadaje się dziewczyna do YouTube'a i fajnie nagrywa i ten, to jest jakaś Karolina z, jakoś tak <laughs> ma ten kanał nazwę. No, bardzo ciekawie się nią oglądało. Obejrzałam chyba sobie trzy jej filmiki jakoś, no. Idę, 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 bo już gadam do Was pięć minut. Tak, powiesiliśmy Wielkanoc, ale robimy święta Bożego Narodzenia, bo jeszcze mamy. <laughs> Dostaliśmy ostatnio od znajomych, więc teraz w końcu się za to zabraliśmy.
Yellow
Hmm?
is paint off. I need a different color. Oh!
Very good, Arvi.
I almost.
You need some uh, paper?
I also can do it to make it however I want it to be.
Yeah, you can do whatever you want it, sure. You like it? You like doing this?
I wanna put white. Oh!
Anna. Guys, you like doing this?
Yes. But the idea.
It's okay, Arvi. Relax. You can do whatever you want, just not get upset, okay?
I don't want to do whatever I want to follow this.
You want to follow this?
Yeah.
Okay. This taco is out of the day. That was my idea for the party food tomorrow, but the taco is moldy and going rubbish. Look what happened here. Oh no, what we do tomorrow for our guests? Arvi, Master Chef, what we cooking for tomorrow?
Hmm. What about some boo? Boo. Guess some guys love boo.
Spoo.
Yeah.
Okay, let's bin this Taco Bell first.
Oh, oh, money,
<laughs>
Wait, wait, wait.
money, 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 money,
Okay, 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 okay. Don't worry. Don't let him block you. Now wait, wait for Army.
Witajcie kochani, jest sobota dziewiąta trzydzieści, jestem przeorana. <laughs> Chyba teraz ja jestem chora, chociaż niby nie, ale już wzięłam tabletki, bo mi jeździło po żołądku. Eee, gości odwołaliśmy, bo <laughs> dobrze, jednak nic nie musiałam gotować. Nie no, żartuję. Eee, odwołaliśmy, bo Enaya jeszcze nie jest w stu procentach zdrowa. Chociaż wydawało się, że jest, ale na toalecie pokazuje co innego. Więc y, herbatka, ogródzik.
Dzieci przed chwilą wycinały literki ze szkoły, a teraz właśnie ubierają się do ogrodu.
Have a turn.
Okay. He manage?
I I showed him.
You show him, okay.
I already showed him. Now he's now he's doing it on his own.
Okay. Yeah, I know he can do it because he doing very often himself. A tu mam dla nich <laughs> atrakcję na godzinkę może.
I have I have to do push push push.
Bo budzili ojca, a ojciec dopiero przyszedł. Mąż wrócił z pracy o godzinie ósmej trzydzieści? ósmej?
No, no,
Nie, ósmej trzydzieści, a poszedł na drugą zmianę, bo najpierw był na dniówce, tak?
you can't track it on the floor.
Wrócił o szesnastej, poszedł spać i poszedł o dziewiętnastej czy osiemnastej znowu.
And what is this? What are we gonna do with this?
osiemnastej, bo się boi strasznie.
This is this is my throat. This is my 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 back.
Mm. Can you help open for Enaya? Because she cannot manage. Jak, jak widzicie, wszyscy jesteśmy wczoraj. You okay? Arvi, you open the box, but carefully. Też tyle dobrego, że nie pada. Możemy sobie w ogrodzie posiedzieć. Yy, bo wczoraj jak odwołałam, to myślałam, że może pojedziemy do parku, ale z drugiej strony zależy od opcji dzieci.
Mommy, I really want to be colorful.
It's not a holly to be colorful. Let's take a tissue, yeah, like Enaya, and hold this in the tissue. You know how? Show me how you can do without being dirty. Yes, like this.
I cannot grab the bread.
I was thinking maybe on the footpath we draw, not on the wall.
You to make it colorful.
And something like nice, like people or A B C.
Let's take out of people. Let's make it colorful. Let's make a house colorful.
No, let's not make a house colorful.
When it's colorful, people will like it.
I like it how it is.
And
Oh, and I are doing good people, look.
when, when,
It get broken?
yes.
Oh no, it's okay. Arvi maluje cały płot, a Enaya pisze swoje imię. No ja piję sobie herbatkę i próbuję się relaksować. Tu uczymy się pisać, a tam uczymy się matematyki.
Mama, here.
Arvi mnie egzaminuje. <laughs> Yeah, any more questions?
Yeah.
Mm.
Yeah. You have to answer them all.
Mm-hmm.
That's what The problem is
Okay, I will guess what the problem is. What the problem is.
one and two.
This is not add. You have to do plus.
I'm just, I'm just making Mama.
Mm. Idę sobie wstawić pranie, a dzieci się egzaminują z A B C na płocie. <laughs> Tell me what you learn from bingo. Wstań.
Stein, Sat,
Siad. Obrót.
Abu, Pleasant, Hearts,
Leżeć. Chodź. <laughs> Biegnij.
Penny, Uchetai,
Uciekaj. And now which one you remember?
Uchetai,
Uciekaj. What else you remember?
Sat,
Mm-hmm.
Sat,
Siad is sit. What else?
Sat,
Leżeć.
Lesit, Lesit,
<laughs> Leżeć, siad, wstań. Leżeć. Are you repeating? Are you doing faces? To wstań.
Lesit, Stand, Shut.
Siad. Bingo, siad.
Window sun,
Bingo, wstań.
Window sun,
Bingo, leżeć.
Window lesit,
Bingo, I love you.
Window I love you.
<laughs> Moją ogrodniczą wizję, ale kurczę, to są takie drugie. To jest sześć funtów kosztuje ta mała. Ta za cztery, ta za trzy, a za funta mamy tylko to malutkie. Yy, nie. Kiedy były po funcie, więc tak do porównania.
Mom, rabbit.
Mm. Stempelki, ale kurczę, trzy funty trzeba jechać do Polandu, na serio.
Mom, look.
A o, chick!
Yeah. Rabbit.
Pasy, kupiliśmy korytko do kwiatków i słoneczniki do zasadzenia.
Wait one minute.
Nie wiem, czy to w ogóle wypali. Ja jestem ogrodnik zerowy. Kupiliśmy trochę ziemi, ale coś czuję, że będzie za mało jej. I jajeczko. I kolejne słoneczniki jakieś kolorowe. I naklejki. Takich naklejek. Robimy kartki wielkanocne do Polski. Nasza kolejna próba gardeningu. <laughs>
I can see them.
mm.
I can see them.
Okay, can I try?
And this one's still in mine.
Just not drop on the floor. Whatever you're doing, do on the top of this.
<laughs>
I szansa, żeby tam coś wyrosło. Tu zasadziłam czosnek, ale powiedziano mi, że ten indyjski może nie wyrosnąć, bo jest poskrapiany. Tu jest kolendra.
Mom, can we
Niby ma korzenie, czyli w sensie wyrosło, tylko... What?
Tego ogrodnictwa coś tu wyjdzie. No tutaj niby mamy szansę.
Can you sleep it?
Kupiliśmy nasiona, było, że w marcu, kwietniu sadzić. Kupiliśmy ziemię, kupiliśmy dolnicę, są dziury, powinno wyjść. Tu zasadziłam czosnek, ale chat G T P powiedział mi, że indyjski, z, indyjskiego, z indyjskiego sklepu prawdopodobnie wyjdzie, bo jest skroplany. Tu coś mi rośnie, nie wiem, czy to chwast, dajcie mi znać, ale ma cebulki, więc mam nadzieję, że tutaj coś z pozostałych prób z zeszłego roku mi coś tu wychodzi, a nie wielki chwast. A tu zasadziłam koriander.
You are the
Yy, nasiona wypuściły pęczki, więc miejmy nadzieję. To jest mój ogród dwa tysiące dwudziesty piąty.
When I put it this spot, oh, it keeps coming down again. What you said? Do you know his nose? Okay. What? No. Put this three button. I mean, potato and I put your head button. Okay? Okay. Pretend it don't work. Ari, you have to pretend it is work. But pretend this don't work. Okay, I'll put the book. I pretend there's a butter on you, but you the okay? Okay, boop. Then it's moving. Badger, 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 badger. Oh, and stop.